Na polu pojmowania i przyjmowania prawa Jezus Chrystus dokonał czegoś niezwykle doniosłego. Przesunął akcent z tego, co zewnętrzne, formalistyczne, na to, co wewnętrzne. Jednym słowem, przesunął akcent z litery prawa na jego ducha, czyli z zewnątrz człowieka na jego wnętrze, na jego serce. Wskazując jednocześnie, że w sercu człowieka rodzi się dobro i zło. I tak więc u Marka możemy przeczytać, że oto bowiem z wnętrza człowieka, bowiem z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelga, pycha, głupota. Wszystko to z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Prawo mojżeszowe w nauczaniu i w praktyce faryzeuszów było tak naprawdę zbiorem drobiazgowych jakichś rytuałów, bardzo formalistycznych, zewnętrznych, bezdusznych. Natomiast świętość miała polegać na takim skrupulatnym, bardzo dokładnym, formalistycznym, formalistycznym przestrzeganiu tych rytuałów, przestrzeganiu tego prawa. Jezus Chrystus dzisiaj zwraca naszą uwagę i nie jest, niejako ostrzega nas przed takim zagrożeniem zredukowania naszej religijności, naszej wiary tylko do pewnych zewnętrznych praktyk, tylko do rytuału. Wskazuje, że ten faryzeizm i legalizm stanowi bardzo duże zagrożenie dla naszej religijności. Bo zobaczmy, czy nie jest często tak, że nasz katolicyzm porównujemy, odnosimy do tego, czy ktoś chodzi do kościoła, czy nie. Albo dla niektórych z nas złamanie piątkowego postu jest niemalże grzechem ciężkim, a nie przeszkadza tym osobom to, że może przez wiele lat no, noszą w sobie jakiś gniew do kogoś. Nie przeszkadza im krytykowanie ciągłe innych, zwracanie uwagi tylko na grzech innych. Nie przeszkadza im to, że może przez lata w rodzinie do kogoś nie potrafią się odzywać, nie potrafią z kimś zamienić słowa. To im nie przeszkadza, ale patrzą na innych, patrzą, czy chodzą do kościoła, patrzą, czy przestrzegają rygorystycznie piątkowy post. To staje się dla nich najważniejsze. Nie o to w tym chodzi. Nie to jest istotą, bowiem za tym, co zewnętrzne, powinna iść również jakaś wewnętrzna treść i ewangeliczne życie. To jest jak gdyby cały sens. Dlatego starajmy się o to, by ta nasza głębia była jak najbardziej uporządkowana. Starajmy się o piękno naszego wnętrza. Niech nasze życie będzie pełne autentyzmu. Bądźmy ludźmi ducha, a nie litery. Wszystkiego dobrego, serdecznie Was pozdrawiam, życząc pięknej, błogosławionej, słonecznej niedzieli i dobrego tygodnia. Wszystkiego dobrego.